Siema, witam was serdecznie. Dzisiaj mam taki troszkę specjalny odcinek, ponieważ y, y, będzie to gameplay y, z gry wojennej na mapie generalskiej. Mm, gramy tutaj z ekipą, y, z całym klanem w zasadzie, znaczy całym, najważniejszą częścią oczywiście klanu. Mianowicie będzie grał ze mną Teku, y, będzie grała Werka, będzie grał Wiciu, no i paru graczy, których niestety nie miałem okazji wcześniej poznać, ale z tego co wiem, to chyba są też w klanie, między innymi Ryniu, Hipo... Hipus, coś takiego, ale to jest Francuz, nie znam gościa. I jeszcze jedna osoba tam była, chyba Zong czy coś takiego, sorry jeśli pomyliłem nika, w każdym razie na pewno będzie widać na liście. No i leci trochę mięcha, niestety. No ale cóż, są emocje na bitwach wojennych, zawsze mięcho leci, dlatego nigdy nie wrzucałem tych gameplayów z bitew, no ale stwierdziłem, że w zasadzie cóż, każdy jest człowiekiem, każdemu się wymsknie, kiedyś można zacząć wrzucać te bitwy wojenne. No i tak myślę, że jeśli wam się spodobają te gameplaye, to będę je wrzucał częściej, postaram się robić to regularnie. Yy, także dla ludzi o delikatnych uszach nie polecam, <laughs> ale generalnie zapraszam. Yy, Okej, odpalamy.
Jesteśmy na rosyjskim serwerze.
A, dobra, to wszystko wyjaśnia. No, przecież mi łapie ruski serwer.
Mi się nic nie ładuje, a wam?
No bo już w bitwie.
W biciu ja już tu kurwa jada nie
Widzę wyjebało looking for player.
Ale to jest jeszcze szansa, że się biciu pojawi.
No, raczej.
Wiesz co, wyjdę z tego po prostu i wyjdę jeszcze raz. A, wiem czemu.
Red to B.
Nie, bo mi w tle mapa z poprzedniej bitwy wisiała cały czas, zapomniałem jak to wyłączyć.
Ja, ja.
Paranoja kolejna.
I P C jedzie na moście.
Kuciek się zabił.
No, wysiadł z motorka, zanim się zatrzymałem, nie?
Biedny.
No i spadł z motorka.
Jebnie ktoś tego A P C-ta. Jedna kreska została. O ile ktoś od nas siedzi na tanku.
No jechały tam jakieś chyba pantery.
No tak, no ale ja nie mam.
O, słabo jechałem. Nie, wsiadam w tanki w końcu moje.
Siadaj, siadaj. Musisz to tego tygrysa wyekspić w końcu.
Jak on mnie zabił? No nie wierzę, no.
No mnie też rozjebał właśnie.
Bo jechały pantery.
Autko tu jeździ z tyłu.
O kurde, ale mi coś śmignęło koło ucha. Teraz będzie...
Ja!
Ko koło mnie jest tank, jakby się ktoś zrespił ze stickami, ej. Na A P
Mam to w
O, to ty w
C-cie.
dupie, już rozwaliłam tanka.
chuj daleko jesteś.
<laughs> Już ja się cieszę.
A ty A P C-kiem tam jesteś teko?
No.
No to ja zaraz zginę, ja zaraz...
A tu pojechał tank. Ta, ta trumna, nie?
No, ja zaraz zginę, to tam się zresp.
Miny rozkłada na moście. Dwóch rozkłada miny na moście.
Właśnie to są telerki. Aha, ja nie widzę.
I...
Będzie żadnego tank destroyera?
Typek, zaczekaj na mnie.
Kurczę, ktoś by się musiał zrespić na tym A P C-cie. Tu się nikt nie respi.
No ja już się respię. Ale to trochę potrwa. A nie będzie tank destroyerów?
O, o.
Zobaczymy, jaki będzie rozwój sytuacji.
O kurde.
O, szkoda, że nie zwolniłeś, bo mam
<laughs>
O nie, petarda we mnie wali.
minę. Miałem.
Dobra, ja się na teku respię.
O. Tam na drodze jest tank jeden na pewno. Za nami gościu już.
Ja dopiero mam połowę.
Kurwa, już wiedzą, że mamy tu, kurwa. Ja pierdolę, czego przestawić?
No oni sobie wysłali suki. No i biedne tanki.
Co te deki dosłali?
Mhm.
A pecek z dołu jedzie.
Mm. Na X-a pojechał, tam w stronę X-a gdzieś.
Teraz to mnie wkurwili, całą zabawę mi zepsuli. Ja się tak łatwo nie poddam.
Tank gdzieś chyba. Brawo ty.
Kurde, wysiadł i, i mnie sprzątnął. Leciałem ze stickiem w ręku.
Trzeba naszego A P C może. O kurwa.
Kurwa, wszyscy do siebie zaczęliśmy walić, a Ruska jak nie ma, tak nie ma.
A P C K zdobyli.
Auć.
Ach.
LOL, granat. No dzięki, typie. Zablokuję niech system.
O, ale A P C stoi.
Ty, no ale stary, ja stałem cały czas w tym samym miejscu, nie? Ty też żeś we mnie wbiegł.
No ale czemu nie mogłeś uciekać?
Ale po chuj miałem uciekać, jak ten granat był kurde za rogiem.
No ale ja nie byłem za rogiem.
No dobra, ale to nie musiałeś biec prosto we mnie, miałeś w chuj miejsca obok, nie?
No nie no, chciałem za ścianę. Chyba najbardziej pożądane miejsce.
Chyba czołg wali w A P C K.
A chuj, weźlę jeszcze tych pięć tigerów tu. A jakich pięć? Ja mam jeszcze jedno A T całe, kurwa.
Jezu, ile tu kampi ruskich. A my jeszcze przegrywamy to o jeden, dobrze. Ruscy są pokitrani w tych wagonach, na górze, nad tobą, Biciu. W środku wagonów byli. Czołg na kurwia do naszej A P C K.
U góry są, na bank. O kurwa, jeszcze ten. Nie mam heavy seta, kurwa mać.
Ach.
Dobra, inaczej to rozwiążę.
Będzie A P C w garażu. No już ustawił typ w garażu A P C K.
Ole go, aleś go rozjebałaś.
Rozjebałam tym moim tankieczkę.
Tylko jak mnie wystraszyła. Za tobą, za tobą, Werka, za tobą.
Kurde, parami już wchodzą.
A P C jest za tobą, Werka. Kurwa, mnie ten goni cię.
Pierdalam, tutaj jest tank.
No, za tobą jest A P C, nie?
No poważnie.
No prawie mnie skała zabiła.
Ja miałem Minogewera przy sobie.
Werka, od skał to są gorsze tylko stogi siana.
A.
Ale żyje.
Przejechałem Ruska po środku niczego, nie?
<laughs> Przez przypadek?
Przez przypadek środkiem lasu jadę, kurwa.
<laughs> O, cali Ruscy.
Rekpona oczywiście.
Boże.
Normalnie, kurwa, co to za miejsce, nie?
Auć. No i mnie trafił. Jezu, co on tam robi? No czemu Ruscy są takimi kretynami, kurwa? Co on tam robi? Gdzieś jest po prawej pod murem.
Jedzie czołg, kurwa.
Na torach. Oczywiście jest tam naszych dwóch i go nie widzą pewnie.
Kurde, no nie widziałem go, ja
Jedzie z D-linii, nie?
Już masz granat, Wiciu, na dupie.
pierdzielę.
Wiem, mój.
Czym?
Bo, bo oczywiście wrzucałem przez okno i uderzyło w futrynę.
A, no klasyk.
No nie, jedna kreseczka mu została.
Aha, już pizga do mnie z tych torów.
Dobra, pomogę wam.
Z D...
Dobra, pomogę. Jak muszę, to wam pomogę, nie?
Ewentualnie.
Tank jest na tej drodze, co się jedzie z... O.
A tak serio, to z Omi się będzie lepiej strzelać, jak już je przejmę.
A on tu zaś przyszedł ten rekord, nie wierzę, kurwa.
W oknie na, w oknie na piętrze jest.
Zabiłem go.
On tu kurwa znów...
Tego w oknie.
No nie, jainek.
Co?
<laughs> Jainek mnie rozwalił.
Jainek. Dobra, góra czysta.
No teraz to już musi być nasz a, granat.
No nie dziwię się, jak czterech jest przy D dwa, kurwa, nie? <laughs>
Do garażu biegnie jeden. Do A P C K.
Ale teraz to już może sobie.
No wiesz, lepiej A P C K nie stracić, nie? O kurde. Idą.
Ja też tak zacznę grać jak oni, kurwa.
W, tak, w takich miejscach, gdzie,
Na górze. Na górze jest.
Jest przy A P C-cie.
gdzie się mnie nie spodziewa.
Nie ma nikogo na górze. Ale mam Sturmgewehra. Gdzie tym razem? O kurwa, ten granat jest blisko. Ale fart.
Werka, wrzucisz obronę tutaj?
Mhm, jak się zrespię?
Zwiciu.
Gdzieś tam od, gdzieś tam od strony X jest jakiś snajper.
A kurwa.
Od garażu wchodzi gościu.
Typek.
Najlepsi są ci idioci, którzy jadą i trąbią.
Tak. A P C-kiem mistrzostwo świata.
E, mnie najbardziej wkurwiają ci, co człowieku wsiadają ci na jeepka albo motorek i walą z tego C K M-u, kurde, do czołgów, nie?
Tak, też. Albo w ogóle, tak dla zasady, na wiwat.
No, po prostu sobie, żeby postrzelać, nie?
Ja właśnie miałem takiego dowódcę, który nie mógł pewnie rozkazów nawet wydawać, a jak wsiadł na motorek, to zaczął, wiesz, pruć.
Nie, ja jak taki typ mi wsiada na pojazd i zaczyna walić sobie w niebo, to po prostu wysiadam, biorę Panzerfausta i rozwalam swojego jeepka, nie?
Ej, e, S U osiemdziesiąt pięć ma ktoś antytanki?
Ale mi kurde pociągnęło. Od rzeki snajper idzie, od Xa przy rzece.
Ten S U co odpierdala.
Ja rozwalę tą sukę.
To dałoby. E, snajperski wóz jeszcze jedzie.
To jest odpowiednikiem S T G u Rusków.
A W S.
A V S?
A, no to.
Jak on mnie kurwa widzą, mnie? To jest niemożliwe, kurwa.
dwa zero w X-ie.
O kurwa, nie, to jest gówno. Już widzę, jak tu wlatuje milion granatów, nie?
Jak go rozjebać.
Kurde, no kręcą się przed tą lufą jak...
Lol.
Kurde. Ruskie z minami są wszędzie.
Jakieś pomysły? To siedemdziesiąt chyba widzę.
A pierdol.
No i trafił mnie ich. Dobra. No powinniśmy już dawno z D trzy jechać A P C kami, ale cóż. Albo z D dwa nawet.
Oznaczysz X-a, Werka? Podziękował.
No nie ma czołgu dla mnie. Zespałni ktoś A P C K z D dwa albo D trzy?
Nie idzie, no idzie z D jeden.
On może być i z D jeden.
On zyskawał drogi.
No i? Ale przynajmniej nie będą czołgi na nas patrzyły od razu.
No nie masz A P C K.
No nie, ja nie kupowałem nic, dopóki nie będę miał Heavy Seta.
Ja przejechałem przez rzekę, nie? Nic do mnie nie strzelało, jak przez rzekę przejechałem.
No ja widzę, jak do tego naszego A P C K nakurwiałem.
Możecie przez tą rzekę spróbować, nie?
No jeżdżenie tym A P C K to jest, kurwa, przyjemność.
On wiedział, że tu siedzę, skubaniec. Wszedł od razu ten. Najlepiej, że w ogóle go nawet nie drasnąłem.
A,
I tam dwóch kolesi, a oni tak przyjmują i to dosyć szybko.
A P C pojechało w stronę D trzy.
O kurwa.
Czołg mamy na respie. Na O. Na O jest czołg. I piechur.
Dobra, to, to sobie...
Jestem w O dwa, jestem w O dwa.
Nice. A pecek niby jedzie, ale wątpię, że przetrwa, ale chuj zaryzykuje. Albo nie ryzykuje. Poczekam, aż podejdzie bliżej.
Suka mnie tu bombarduje.
Ja ją rozjebałem.
No. Ale przejmą szybciej D X jeden, jeżeli tak dalej pójdzie.
Jadę na X A P C-kiem. Poniżej pięćdziesiąt procent.
Dobra.
O, była mina.
Dobra, my zdążymy przejąć przed nimi, jeżeli ten kretyn się zatrzyma w końcu. Ale zaraz będzie spam granatów.
Mhm.
Możesz oznaczyć, o. Jest, przepraszam.
Jest oznaczone.
Ryniu, nie stój mi przed lufą.
Ale zginął.
Ryniu, nie stój mi przed lufą.
Widzisz, dzięki staniu przed lufą, przy, przed lufą się wygrywa mecze.
On cię typek piersią zasłaniał.
Tak.
Ta, Rejtan.
Ale lak.